Dobry wieczór Państwu. Witam na czwartej gali wolontariatu. Witam w imieniu Centrum Wolontariatu Włocławek i zapraszam na scenę koordynatorkę centrum Emilię Waśkiewicz. Witam w imieniu Stowarzyszenia Trampolina dla Włocławka i zapraszam na scenę księdza Piotra Jaska z parafii pod wezwaniem Najświętszego Serca Jezusa. Witam w imieniu Stowarzyszenia Obywateli Projekt Włocławek i zapraszam na scenę prezesa projektu Mariusza Sieraczkiewicza. Dzisiejszy wieczór umili nam muzycznie reprezentacja Zespołu Szkół Samochodowych pod kierunkiem pana Grzegorza Augustynowicza. Wielkie brawa dla artystów! Pragniemy gorąco podziękować naszym darczyńcom, którzy wsparli tegoroczną galę. Dziękujemy Bankowi Zachodniemu W B K, Salonowi Komputerowemu Prokom kropka P L, Komputerowej trzydzieści cztery, Fundacji Samotna Mama, Restauracji Polskiej, firmie Kanapkas, Fabryce z reklamami z ulicy Przedmiejskiej, posłowi Markowi Wojtkowskiemu, Zespołowi Szkół Samochodowych, D J-owi Leszorowi, Centrum Handlowemu Wzorcownia, firmie ubezpieczeniowej Nord Union z ulicy Kaliskiej, Maciejowi Wieczorkowi, portalowi Q cztery, Klubowi Abstynenta u Przyjaciół, Wyższej Szkole Humanistyczno-Ekonomicznej oraz Włocławskim Mediom. A teraz kilka słów powie ksiądz Piotr Jasek.
Szanowni Państwo, cóż, przede wszystkim chcielibyśmy wyrazić naszą wspólną tutaj radość i, i to, że czujemy się zaszczyceni Państwa obecnością. Bardzo serdecznie wszystkich, wszystkich witamy, wszystkich, którzy przybyli. No w sposób szczególny oczywiście naszych wolontariuszy, no bo przecież czwarta gala wolontariatu to przede wszystkim taka uroczystość, która ma podkreślić obecność w przestrzeni społecznej Włocławka tych właśnie osób, wolontariuszy. Także z całego serca witamy wszystkich wolontariuszy, którzy tutaj przybyli, ale myślimy też o wszystkich innych, którzy w całym Włocławku po prostu służą innym. I dla nich wszystkich gorące brawa, proszę Państwa.
I chcemy też przywitać osoby, które pomagają pomagać, bo taka kategoria dzisiaj też osób pojawi się tutaj na tej gali. Z całego serca wszystkich, wszystkich gorąco witamy. To, że jest coś takiego jak czwarta gala wolontariatu, świadczy o tym, że są we Włocławku wolontariusze. A jeżeli są wolontariusze, to znaczy, że jest dużo dobra, przede wszystkim w ludzkich sercach i że to dobro zwycięża. Także bardzo się z tego cieszymy i życzymy, aby ten wieczór był taki szczególny, wyjątkowy, był wyrazem wdzięczności dla tych, którzy noszą w swoich sercach dobro i to dobro przekazują innym. Dziękuję bardzo.
Miło nam gościć na naszej uroczystości wszystkich Państwa, reprezentantów organizacji pozarządowych, włocławskich szkół, klubów i instytucji. Pozwolicie jednak, że powitam z imienia i nazwiska kilkoro z gości. Witam przedstawicielkę posła Marka Wojtkowskiego, Angelikę Żyklewicz. Witam Wojciecha Prokopowicza, członka Miejskiej Rady Działalności Pożytku Publicznego. Witam księdza Pawła Szymańskiego, proboszcza parafii pod wezwaniem Najświętszego Serca Jezusowego. Witam pana Dariusza Skibickiego, kierownika Banku Zachodniego W B K, oddziału we Włocławku. Witam pana Ryszarda Subałę, dyrektora Zespołu Szkół Samochodowych. Witam panią Izabelę Tucholską, menadżerkę Centrum Handlowego Wzorcownia. Oraz witam włocławskich radnych. I tak powoli zbliżamy się do końca powitań i przemówień. O zabranie głosu poproszę jeszcze Mariusza Sieraczkiewicza.
Wolę mówić na konferencjach prasowych, tak jedna pani redaktor ostatnio napisała. Szanowni Państwo, po raz czwarty przypada mi w zaszczycie wygłaszać przemówienie na gali wolontariatu. Jak widać, trwamy i nie mamy zamiaru przestać. Przez te minione cztery lata Centrum Wolontariatu Włocławek, działające w ramach projektu Włocławek, pokazało, że wie, jak zajmować się wolontariatem. Przepis jest prosty. Wystarczy zaufać wolontariuszom. Czasami pomóc, czasami przeszkolić, wskazać drogę. Nie trzeba do tego żadnych urzędowych administracji, żadnych sztywnych ram czy rozdyskutowanych rad czy komisji. Ideą Centrum Wolontariatu od samego początku było działanie w sektorze pozarządowym i póki starczy nam sił, będziemy tak działać. Oczywiście chciałoby się i więcej, i lepiej. Jednak jak mówią muzycy, lepsze jest wrogiem dobrego. Dlatego nie ma co kombinować. Żyjemy w takim świecie, gdzie wszystko gna i czasami pojawiają się sytuacje, w których ktoś chce coś osiągnąć niekoniecznie pozytywnymi narzędziami. Jednak rozsądek i neutralność wolontari- wolontariatu każą postawić mi tezę, że wolontariat obroni się sam. Wolontariat to siła wolontariuszy, którzy bezinteresownie poświęcają swój czas, by nieść pomoc innym. I co najważniejsze, Nie oczekują za to żadnych nagród. Centrum Wolontariatu Włocławek będzie cały czas wspierało i promowało wolontariat. Będziemy wszędzie tam, gdzie będziemy potrzebni. Jeżeli będzie trzeba, to znów objedziemy Polskę, czy prowadzimy, przeprowadzimy kampanię, która będzie zachęcała do pomocy drugiemu człowiekowi. Będziemy promować wszelkie działania wolontariackie, bo w ten sposób aktywizujemy społeczność lokalną i w ten sposób pozyskujemy do niesienia pomocy nowych wolontariuszy. Sam plebiscyt na wolontariusza roku jest również takim działaniem promującym, bo tak naprawdę nie chodzi o to, kto jest najlepszy, kto uzyska największą ilość głosów. Chodzi o pokazanie często bardzo ciężkiej pracy, pracy wolontariuszy i tych bardzo młodych, i tych, którzy niejedno już przeżyli. Mnogość dobrych głosów na kandydatów zgłoszonych przez organizacje czy instytucje pokazuje, że firmy, które zgłosiły, to firmy sprawdzone. Jednak tak naprawdę to nie te głosy są ważne. Dużo ważniejszy jest uśmiech tych, którzy, którym ci wolontariusze pomagają, pomagali i mam nadzieję, ba, ja w to wierzę, że pomagać będą. Bo przecież każdy człowiek dbający o kawałek, oddający kawałek siebie drugiemu człowiekowi jest w każdej chwili wolontariuszem roku. Każdy bez wyjątku, kto świadomie i odpowiedzialnie niesie swoim działaniem dobro. Ważną rolę w wolontariacie odgrywają młodzi ludzie, uczniowie i studenci. Im tak naprawdę jeszcze chce się chcieć. Yy, dlatego tutaj apeluję do tych wszystkich, te dwa lata młodszych ode mnie. Yy, róbcie tak dalej, nic nie zmieniajcie, bądźcie nadal aktywni, bądźcie nadal chętni yy, do działania. Tutaj, tak w stronę księdza Piotra, wielki ukłon do tej ogromnej, ogromnej rzeszy, ja nie wiem, ile to jest setek wolontariuszy trampoliny i trampoliny dla Włocławka. Również ukłon do wszystkich wolontariuszy Młodego Włocławka. Ale do wszystkich młodych wolontariuszy z każdej włocławskiej szkoły, z każdej włocławskiej świetlicy, działającej na rzecz każdej włocławskiej instytucji czy organizacji pozarządowej. Bo nie ujmując ni-, nic tym, którzy trzydzieści lat kończyli ileś lat temu, to młodość jest motorem i napędem tego wszystkiego, co się dzieje, a ci, którzy są już te ciut starsi, tak naprawdę mają pomagać, wspierać, szkolić, próbować wyznaczać drogę. I jest jeszcze jedno, ale bardzo ważne. Beztroska młodość w pewnym momencie się kończy.
I oto rozpoczynamy czwartą galę wolontariatu po raz pierwszy bez jej inicjatorki. Cztery lata te temu to Angelika Daroszewska przekonała mnie do tego, że taka gala to znakomite podziękowanie wszystkim wolontariuszom. Dziś jest studentką trzeciego roku neurobiopsychologii, takiego bardzo społecznego kierunku, który też ma w sobie wolontariat, na Uniwersytecie Gdańskim. I to właśnie te obowiązki bycia studentką nie pozwoliły jej tu być dzisiaj z nami, ale obiecała, że będzie duchem. Mam taką prośbę. Podziękujmy jej brawami. Dziękuję. I na koniec, korzystając z przywileju dowódcy tutaj dzisiaj, z tego miejsca chciałbym podziękować gorąco tym wszystkim włocławianom, i młodym, i tym ciut starszym. Kochani, z wami świat jest piękniejszy. Pracując z wami, chce mi się jeszcze więcej. Dlatego zawsze, na każdym kroku, o każdej porze i w każdym miejscu będę krzyczał. Wolontariat to ogromny potencjał dobrej energii. Nie psujmy tego. Dziękuję.
A teraz prezentacja tegorocznych kandydatów do tytułu Wolontariusza Roku. Prezentacji dokona Emilia Waszkiewicz, koordynatorka Centrum Wolontariatu Włocławek.
Za chwilę właśnie poznamy sylwetki wolontariuszy do tytułu Wolontariusza Roku dwa tysiące trzynastego. Większość, mam nadzieję, że wszyscy siedzą tutaj na sali. Bożena Banachowicz. Bartek Durma. Patrycja Durmowicz.
Marta Gołoś. Kinga Kaźmierska. Oliwia Kosma. Monika Niedziałkowska. Oliwia Prażuch. Kinga Sitkiewicz. Kinga Sroczyńska. Alicja Szydłowska. Piotr Walbuk. I ostatni kandydat Mateusz Wojciechowski. Podziękujmy wszystkim kandydatom wielkimi brawami.